Znajdujemy się w Laboratorium Energetyki Konwencjonalnej i Odnawialnej. W laboratorium tym znajdują się nowoczesne instalacje, nowoczesne stanowiska dydaktyczno-badawcze, które służą głównie do dydaktyki, ale także do realizacji przez studentów ich prac dyplomowych w zakresie energetyki odnawialnej i energetyki konwencjonalnej. Stanowiska dydaktyczne, takie jak stanowisko do pomiaru wilgotności powietrza, do pomiaru i badań osuszania powietrza. Są to stanowiska, które wykorzystywane są głównie w trakcie zajęć dydaktycznych, ale oprócz tych tutaj stanowisk również całe laboratorium wyposażone jest na przykład w stanowisko do pomiaru ciśnień, gdzie studenci badają i analizują, jak realizować proces pomiarowy, jak wykonywać pomiary i jak je później analizować. Studenci w trakcie zajęć dydaktycznych korzystają także ze stanowiska do pomiaru przepływów w rurociągach, gdzie zapoznają się z zagadnieniami związanymi z przepływem cieczy w rurociągach, z działaniem pomp i innych elementów w tych instalacjach występujących. Oprócz tych stanowisk dydaktycznych w laboratorium znajdują się także stanowiska związane z energetyką odnawialną, w tym stanowiska do badania i pomiarów konwersji energii wiatru i słońca na energię elektryczną, ciepło i chłód. Stanowisko do badania turbin wiatrowych i konwersji energii wiatru, gdzie studenci mają możliwość analizy parametrów takich jak na przykład prędkość i kierunek wiatru czy kształt łopat wirnika. Stanowisko do badania systemów fotowoltaicznych i konwersji energii słońca, gdzie studenci mają możliwość prowadzenia analiz na przykład wpływu kąta pochylenia paneli fotowoltaicznych względem słońca, natężenia promieniowania czy sposobu połączenia paneli. A także stanowisko do badania efektywności energetycznej za pomocą pomp ciepła, gdzie studenci mają możliwość prowadzenia analiz eksploatacyjnych, jak na przykład rzeczywistego współczynnika wydajności C O P.